Była okazja, żeby znaleźć czas na granie. Nie było spotkań, nie było tych rozmaitych wernisaży i tak dalej. Był czas, no to grałam. Bo tak to albo malować, albo grać, a wtedy i malowałam, i grałam.
Każdy musiał znaleźć swój sposób na nią.
Przechorowałam po prostu 3 miesiące, bardzo ciężko. Jakoś tam wyszło. Po prostu o twórczości nie było w tym momencie mowy. Także negatywnie wirus zadziałał.
Myślę, że sztuka i uprawianie sztuki i zajmowanie się czymś takim irracjonalnym w zasadzie, bo tu nie ma żadnego obciążenia funkcją, sztuka ma taką duchową w moim odczuciu funkcję, to COVID szczególnie zrobił jakieś takie przetasowanie priorytetów jakby twórczych i uświadomił nam pewną jednak pewne ostre zderzenie pomiędzy fizycznością a duchowością, pomiędzy tym, jak kruchy jest nasz jakby ten podkład fizyczny, organiczny, to zdrowie, mówiąc najprościej, a jak to się ma mierzyć z powiedzeniem ars longa vita brevis, sztuka wieczna, życie krótkie, prawda? I ta refleksja wyraźnie wyszła w tej chwili na plan pierwszy w COVID-zie. Także bez wątpienia to też u mnie przynajmniej rzutowało na charakter prac, na taką pewną spowolnienie pewnej pospieszności, która nieraz wynikała z jakichś działań komercyjnych być może, czy innych jeszcze spraw.
I to jest ta trauma, obawa o bliskich. W ogóle człowiek wie, że dzisiaj jest, a jutro go może nie być. Ale czas pandemii sprawia, że zdajemy sobie nagle sprawę, że wszystko to tak przemija i że jesteśmy może takim trochę bąblem na wodzie.
Ja się zakaziłem, żona się zakaziła, żona jeszcze wyraziła taką nadzieję, żebyśmy razem umarli, bo co ja zrobię bez niej. I odwrotnie by mogło być, to są autentycznie to, co powiedziała. Umarła pierwsza, a ja jak chołek teraz sam mieszkam i jest tak przykro, tak żal, że jej nie ma, bo to taka dobra niewiasta była.
Była bez siła dosłownie. On tak działa, że pozbawia ludzi kompletnie siły.
Ja nie miałam załamań psychicznych.
Choć mówię, wśród gdzieś tam bliższych czy dalszych znajomych, no było tak, że gość zachorował, mąż koleżanki zachorował, wzięli go do szpitala, zoperowali, no ale złapał koronawirusa po operacji, no to poszedł. Został już w tym szpitalu.
Ja wejdę do kościoła i tak, żeby ludzi nie było, żeby tak spokój był. Lubię spokój teraz.
I to, czego doznajemy w tym trudnych czasach pandemii, sprawia, że inaczej trochę malujemy. Jakby chcielibyśmy uciec od tego świata w jakąś przestrzeń, nie wiadomo jaką, może właśnie w sztukę.
Cóż, no zaszyć się w pracowni dla mnie było dość bezpieczne, że ja tutaj zawsze pracuję w jakiejś takiej samotnej aurze, zresztą jak większość twórców, prawda, że musimy się jakby ze sobą rozliczać.
Bo trzeba było czas wypełnić, a ja się nie lubię nudzić. Ja zawsze muszę mieć jakieś zajęcie. Się ze mną się śmieją się moje dzieci. Mama, twoje ręce ciągle muszą coś robić. Ty nie możesz spokojnie usiedzieć. Ja mówię, no trudno, energia mnie roznosi. Cieszcie się, że jeszcze tyle energii mam.
Co mi bardzo pomaga to, że mam tyle tych zainteresowań i czasu w końcu mi brakuje.
No walczę, walczę, żeby przyjść do sił, bo po prostu upodobania w tym kierunku, no to jest nasze życie. My żyjemy tym. Gdybyśmy się nie spotykali, gdyby nie było tych wystaw, to każdy by skapciał, siedziałby w domu tylko w bamboszach pod telewizorem i na tym koniec. A my po prostu żyjemy sztuką.
Tak, pomaga ogród, pomagają kwiaty, które sadzę i pielęgnuję, pomagają koty, które kocham, pomaga wiele rzeczy.
Takie jest życie, no i nic na to nie poradzimy. A jak takie jest, no to trzeba się cieszyć, póki można. Póki człowiek może się śmiać, a jeszcze śmiać się z samego siebie, to jeszcze jest dobrze. Bo jak się inni śmieją, to gorzej. Ale jak człowiek sam z siebie się śmieje, to świat jest piękny wtedy. <laughs> Bo człowiek potrafi krytycznie do siebie podejść.
Słuchaj, jak byliśmy w waszym wieku, czy jeszcze młodsi, to tak się ten rok wydawał długi, a w tej chwili to galopuje dosłownie.
I dla nas 2 lata to takie trochę wyrwane z życia. Tworzymy tak trochę, mając nadzieję, że jednak jeszcze zdążymy Wystawić, pokazać. Pandemia dała nam z drugiej strony ten czas na to.
To tutaj gdzieś bardzo mocno odczuliśmy takie bardzo pierwotne, że tak powiem, zapotrzebowanie na kontakt z odbiorcą, prawda, że zostaliśmy nagle tego pozbawieni. A to ja wiem, jak jest na wystawie, jaka jest reakcja ludzi, jakie są dyskusje takie kuluarowe. No to wszystko nawet nas czegoś uczy i nie wiem, myślę, że szalenie czujemy się, ja przynajmniej osamotniony w tej elektronicznej tylko świecie.
Tworzenie jest spełnieniem się. Ja się spełniam poprzez rzeźbę, poprzez fotografię, poprzez dziennikarstwo, które uprawiałem bardzo szeroko, poprzez kontakty z ludźmi. Mam zadowolenie, że jestem potrzebny, że coś dla kogoś coś zrobiłem. Nie za pieniądze, a tak.
No, jest czymś bardzo ważnym. Maluję od zawsze. Jest to coś, co jest jakąś koniecznością na każdej kartce papieru, nawet czasami w kawiarni.
Ja <laughs> trochę skakałam w moim życiu, jeżeli chodzi o techniki, przeszłam wszystkie.
Sztuka jest dla mnie po prostu sensem życia w tej chwili. To jest to, dlaczego żyję, bo już nie mam innych <laughs> takich spraw. Dzieci wyrosły, wnuki wyrosły, prawnuk już jest w technikum. No to już nie mam dla kogo żyć, tylko dla sztuki. <laughs> Tylko dla sztuki mogę już teraz tylko żyć.
Ja byłem malarzem, zapomniałem powiedzieć, nie? To jest tu, oto jest druga Matka Boska, tam dzieciątko, panienka z dzieciątkiem. Jeszcze. O, tam moje maki, gołe baby. Jedna tam jest, ja tych gołych to dużo namalowałem. Ale z pamięci malowałem.
Nieraz to stawiano mi jako zarzut, że zbyt poważnie traktuję tą rzeźbę, że nie ma takiej jakiejś może wesołkowatości, jakiegoś takiego rozbawienia rzeźbą. Jakoś to nie bardzo wychodzą takie powierzchowne rzeczy. Bardziej wolę się już zagłębiać w czymś takim eschatologicznym, takim uciekam w rzeźbę architektoniczną, w te klimaty takie, które zawsze stawiają pytanie przejścia, co jest za fizycznością, czy tu się kończymy już, czy jeszcze to gdzieś dalej się wszystko toczy, prawda? No, myślę, że COVID najdobitniej nas jakby skazał na takie pytania w tej chwili.
To jedno słowo to dużo mówi. Wszystko przemija. Kiedyś się zaczyna, kiedyś się kończy.
Ale przemijanie jest czymś oczywistym i jak nasz Ojciec Święty powiedział w tryptyku rzymskim, zatrzymaj się, to przemijanie ma sens. I pandemia dała szansę ludziom, żeby się zatrzymali, zobaczyli, że jest wiele rzeczy jeszcze innych ważnych niż taka pędząca rzeczywistość.